Bo jeszcze wybiorę źle.
Wolne media w Polsce to jest kwestia kilku groszy. Te 10 czy 20 złotych miesięcznie przeznaczone na Radio Wnet, jeżeli się przemnoży przez te 30 tysięcy, nie, ale 10 tysięcy słuchaczy, to pozwoli radiu po prostu przetrwać. Nie dostajemy dotacji ekstra, mamy bardzo skromne warunki. Wszystko to, co tutaj się odbywa, odbywa się prawie że na zasadzie społecznej. Jestem tego przykładem i proszę mi wierzyć, ten głos wolny, wolność ubezpieczający, tak bym to ujął, jest po prostu na wagę złota.
patronite.pl/radiownet.
Radio Wnet. Muzyka warta słuchania.
Dzień dobry, minęła 10:00 w tym wydaniu wiadomości. Bilans po ostrzale rakietowym Kijowa, sytuacja finansowa Prawa i Sprawiedliwości oraz Radosław Sikorski o zestrzeliwaniu rakiet. Jakub Duszak, zapraszam.
Wiadomości Wnet.
Ukraińska obrona powietrzna zestrzeliła 9 z 16 pocisków.